Podaruj mi, Panie, podaruj słowa, które darowałeś Magdalenie. Podaruj mi, Panie, podaruj tylko jedno, tylko Twoje przebaczenie. To treść pieśni, do której często sięgają młodzi ludzie, wskazującą na przebaczenie Boże. Kiedy sięgamy do treści Słowa Bożego, przypadającego na dwudziestą czwartą niedzielę zwykłą, to uświadamiamy sobie, że potęga miłosierdzia Bożego, które płynie w kierunku człowieka, rozpoczyna się od słów, w których zawarte jest wyznanie miłości miłosiernej. Kiedy człowiek zwraca się do Boga i prosi o przebaczenie w czasie spowiedzi świętej, kapłan wypowiada słowa: i ja odpuszczam Ci grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dokonuje się wielkie sakramentalne dzieło nawrócenia człowieka. Ale konieczną rzeczą jest, aby ten człowiek, który błaga Boga o miłosierdzie, sam stał się miłosierny. Mówi do nas czytanie pierwsze z Księgi Syracydesa. Gdy człowiek żywi złość przeciw drugiemu, jakże u Pana szukać będzie uzdrowienia? Nie ma on miłosierdzia nad człowiekiem do siebie podobnym, jakże błagać będzie o odpuszczenie swoich własnych grzechów? Podaruj mi, Panie, podaruj słowo miłosierdzia, słowo przebaczenia, ale jednocześnie do tych słów człowiek musi dodać: Panie, przebaczam mojemu bliźniemu. Staram się okazać miłosierdzie tym, którzy stają na mojej drodze. Bardzo piękne są słowa, które wypowiada kapłan do chorych. Pan, który odpuszcza ci grzechy, niech cię wybawi i łaskawie podźwignie. To są słowa sakramentalne, wypowiadane podczas namaszczenia olejem świętym.
Na pewno ten sakrament dotyka serca ludzkiego. Jednak w tym człowieku musi się odezwać również przebaczenie wobec drugich, którzy niejednokrotnie z ogromną cierpliwością muszą się pochylać nad tym chorym. I może niekiedy brak im cierpliwości. Człowiek chory, wołając o przebaczenie, które ma dać Pan, jednocześnie wybaczają brak cierpliwości wobec tych, którzy ich obsługują. Niezwykłe są wymagania Ewangelii Świętej. Kiedy sięgamy do drugiego czytania, to słyszymy: nikt z nas nie żyje dla siebie, nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Wprowadzając ogromne wymagania, jakie znajdują się w Ewangelii Świętej, wprowadzając je w nasze życie, coraz bardziej wypełniamy te słowa świętego Pawła. Jeżeli żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli umieramy, umieramy dla Pana. I w życiu, i w śmierci należymy do Pana. Ewangelia Święta w słowach Jezusa przywołuje nam sługę, który niestety, ale był winien swojemu Panu bardzo wiele. I gdy sobie to uświadomił podczas upomnienia takiego swoistego rachunku sumienia, jaki wobec tego sługi zastosował Pan, woła o przebaczenie. Prosi o słowo, w których byłoby oznajmione, że wszystko mu jest darowane. Przebaczenie, słowo przebaczenia jest bardzo ściśle połączone z miłosierdziem. I o takie miłosierdzie woła ten sługa. Kiedy Pan mu wszystko darował, on spotyka swojego współsługę i niestety, ale nie okazuje mu miłosierdzia. Zachowuje się bardzo agresywnie. I wtedy Pan jak gdyby cofnął to słowo miłosierdzia.
Podarował mu słowo przebaczenia i darowania. Ale niestety ten człowiek, nie okazując miłosierdzia drugiemu, zablokował to przebaczenie. Ile w naszym sercu, ile w naszym sumieniu może niekiedy okazać się, że istnieje taki blok na sakramentalne słowo przebaczenia, bo my je otrzymujemy w sakramencie spowiedzi świętej, czy też chory w sakramencie chorych. Ale do tego, aby to słowo głęboko wniknęło w nasze wnętrze, potrzebna jest właściwa nasza postawa. W tym szczególnym otoczeniu, tak pięknym, które podarował nam Bóg miłosierny, trzeba nam wołać: podaruj nam, Panie, podaruj. Słowa, które darowałeś Magdalenie. Wybaw nas, okaż nam miłosierdzie. Przebacz nam, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. Oby te słowa z modlitwy Ojcze Nasz stały się ciałem w naszym życiu.